Wychodź.
Pakuj do fury wszystko.
Nie da się, kurwa, co jest?
Przekładuj to do fury. Ja mu kurwa najebie kul do głowy, kurwa. O nie, gościu malinowy.
A ja pier... Pizdę se przeszukaj.
Zamknij pizdę, kurwa.
I masz majoreczkę fajną.
Co mam? Co mam? Co mam?
Majoreczkę piękną masz.
Co mam? Jeszcze raz powiesz?
Chuj, chuj ci na banie, chuj ci na banie.
A ty, kurwa 10 kul w głowę dostałeś i gadasz, kurwa, pajacu jebany.
Ała, kurwa. Tak.
Sklej cipę, kurwa.
Wypierdalaj, nie możesz tu strzelać nawet.
Mogę ci kurwa chatę zaraz palić, baranie jebany.
Chodźcie, kurwa, napluję ci.
Dobra, towar pakowany? Zapakowane to kurwa?
Co jesz?
Jak tu się bagażnik otwiera?
Mieć na... Ale klamy sobie.
Siadaj młody.
Ale chłopie, oni tam jeszcze będą brać.
Gdzie? Jeszcze będą brać? Gdzie oni pojechali?
Tak, oni są w tym, no, w tym domu.
Ta?
Tak.
Mi się wydaje, że pojechali.
Nie, są w domu.
Dawaj wszystkiego po trochu.
Gdzie wy kurwa jesteście?
Tutaj do góry, kurwa.
O, to ale mają chatę rozjebaną. Gdzie, w łazience? Nie.
Tu, czekaj. Tutaj, Janek, tu.
A, daj mi magazynki do rewolweru.
Dawaj to wszystko tutaj.
Daj magazynki do rewolweru, bo ja jeszcze nie mam ich.
<laughs>
Szybko, bo ktoś tu biega, kurwa, słyszę.
Daj ten magazynek. Bo w sumie magazynków nie mam.
Szybko, dawaj.
Psy, psy, psy jadą, psy jadą. Dobra, pizgamy się, pizgamy się.
No dawaj szybko, szybko, dawaj ten temat.
Magazynki dawaj.
Ty, kurwa, sygnały słyszałem. Dobra, spierdalamy, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Wsiadaj, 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 kurwa, szybko. Elo, kurwy jebane.
Dawaj na malinę szybko. Tfu, kurwy.